No hej wam wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony, jam ci to jest, czyli Grzechu czterdzieści, mam zaszczyt zaprezentować kolejny, miejmy nadzieję całkiem ciekawym, mniamuśnym i pysznym materiał z serii Zagrajmy Door, zasadniczo z żadnej serii, po prostu dotyczący szeroko rozumianego kanału. Będę tutaj prawił o jego przyszłości, o przeszłości, o zaszłości rybich ości. No, no nie, to może akurat się troszeczkę zagalopowałem, ale będę mówił o kanale, o samym Patronite, o jego prosperowaniu, opowiem wam coś niecoś o tym, jak ma się ten konkurs na grę dla patronów, bo z tego co wiecie, co miesiąc rozdaję spośród właśnie patronów, wybieram jednego człowieka, no i oczywiście ten człowiek wygrywa ode mnie tytuł growy na Steama. Powiem coś niecoś odnośnie tego, kto zwyciężył ostatni konkurs i na co będzie konkurs w tym miesiącu. Ponadto odniosę się jeszcze do kilku ważnych rzeczy. Na dobry start owego materiału pozwólcie, że odniosę się do najważniejszych prawideł wszechświata, czyli do plakatów propagandowych Grzechosławim, które można sobie pobrać, rzecz jasna, z mojej strony na Patronite. Wprawne oko dumnego prosiacznika już zapewne spostrzegło ten subtelny fakt, iż został dodany kolejny znamienity plakat dotyczący naszej mateczki, rzecz jasna ojczyzny. Jest to bezpośrednio ta wizja twórcza jednego z moich widzów. Pod jego przewodem zbudujemy potężną Grzechoslawię. Zacne to i sprawiedliwem, słuszne i zbawienne dzieło. No i myślę, że może przyozdobić nie jeden dom w tejże właśnie Grzechosławii. Oczywiście, no taka pierdółka, plakacik propagandowy, ale widz stworzył, podoba mi się, dodałem, można sobie pobrać, jeżeli ktoś chce. Fajna rzecz. Teraz przejdźmy do nieco poważniejszych tematów, mianowicie Patronite. Zaraz powiem o samym, chociaż zasadniczo już teraz mógłbym powiedzieć o samym konkursie, ale to za sekundkę, dosłownie za sekundkę powiem o konkursie. Teraz chciałbym się odnieść do tego, jak funkcjonuje Patronite, na co będę zbierał i czym skończyły się składki z poprzedniego miesiąca. No niestety pula wpłat znowu spadła, dlatego że w zeszłym miesiącu już zaczęła powolutku podchodzić pod tysiąc trzysta złotych. Teraz z tego co widzicie znowu to troszeczkę klękło, ale chociaż póki co cały czas w dalszym ciągu przekracza to tysiąc złotych, co oznacza, że no niestety i tak większość tej kwoty odprowadzam na podatki, ale już coś z tego widać, prawda? Tak więc gdyby tak zostało, to by było naprawdę nieźle wbrew pozorom, wbrew obiegowej opinii. Jeżeli chodzi o składki z poprzedniego miesiąca, z tego co wiecie, tam było zakolejkowanych kilka tytułów growych, które bardzo łaknąłem nabyć i nagrać na kanał w przyszłości. No i jak pokazuje fanpage na Facebooku, to jest strona mojego fanpage'a, Rzecz jasna, pochwaliłem wam się owymi nabytkami, co oznacza, że składki zaowocowały. I tutaj widzicie po raz kolejny, że to nie jest tak, że ja to chamię wszystko do kieszeni, że w walizkach wywożę tą mamonę na Teneryfę, gdzie w przyszłości przeprowadzę się na emeryturę. <laughs> Nic bardziej mylnego, ja po prostu to wszystko inwestuję w kanał. E, tak, więc tak. No co, Metro już się na kanale rzecz jasna pojawiło, Battlefield jeden już się pojawił, natomiast American Truck Simulator, no dzięki składkom na Patronite byłem w stanie zakupić wszystkie D L C, dosłownie wszystkie D L C do owego tworu, no może za wyjątkiem jakichś tam wybiórczych kamuflaży, które uważam, że nie były godne uwagi, ale tak to dysponuję dosłownie wszystkim, co tylko można było skolekcjonować. Oczywiście, no w wersjach pudełkowych mam tylko te dwa twory, czyli Gold Edition oraz Oregon, gdyż kolejne D L C już, co ciekawe, wychodziły jedynie w tych wydaniach typowo elektronicznych. Bardzo szkoda, wolałbym mieć pudełka, no ale pff, jak twórcy gry tak sobie zażyczyli, no to tak jest. Kolejną kwestią jest rzecz jasna właśnie Warhammer Total War dwa, którym się nawet pochwaliłem podczas ostatniego unboxingu, w każdym razie podczas jednego z tych ostatnich. No i The Evil Within dwa, te dwie gry, te trzy gry zasadniczo również na kanał zawitają i myślę, że jakoś potwornie długo nie trzeba będzie na nie czekać. No wyjątkiem być może jest tutaj The Evil Within, dlatego że zanim zasiądę do dwójki, no to łaknąłbym również nagrania samej jedynki, żeby jakkolwiek wiedzieć, o co chodzi w tej franczyzie, żeby się połapać w zalążkach owego świata. Zresztą jedynka, z tego co się orientuję, też jest całkiem ciekawym tworem typowo horrorowym. Już wykreowałem sobie, taka ciekawostka, już wykreowałem sobie zarówno intro do A T S-a, jak i intro do serii z Warhammera dwa Total War, jak i intro do serii z The Evil Within jeden, więc no <laughs> rzecz jasna, partia pracuje na dobro kanału, no i jest dobrze, co tu wiele mówić. Tak więc jak najbardziej te tytuły sobie tutaj skolekcjonowałem. Co jeszcze takiego z fanpage'a mógłbym wam pokazać? Oczywiście możecie się dziwić, no na fanpage'u różnego rodzaju inne posty zamieszczam, nie tylko dotyczące klipów, które publikuję, więc tutaj na przykład pokazywałem wam różnego rodzaju traki, które być może w przyszłości pojawią się w moim garażu i będę nimi prowadził serię z A T S-a, ale mniejsza, to jest kompletnie nieistotne. A właśnie, też dobrze, że tutaj zerknąłem, bo akurat przypomniało mi się to. Mianowicie na ostatnim unboxingu już was, no, poniekąd informowałem. Mówiłem wam o tym, że bardzo chciałbym zakupić sobie World of Tanks Rush, Ostatni Bastion, czyli to drugie D L C do gry karcianej od Wargamingów. Niestety cały czas nikt się nie zgłosił, kto chciałby zbyć tym podobny twór. Jeszcze raz zaznaczam, że nie chcę nikogo okraść, ani nie chcę żadnej jałmużny, ja jestem gotów za to zapłacić. Tyle tylko, że no szukam jakiegoś widza, który dysponowałby właśnie tym dodatkiem, więc jeżeli ktoś z was ma ostatni bastion, czyli właśnie ten dodatek, gdzie znajdują się między innymi takie karty, na przykład Obiekt dwieście sześćdziesiąt, rakiety V dwa, Conqueror, karty rzecz jasna z Cesarstwem Japońskim, no to wiedzcie, że ja bardzo chętnie je nabędę. Rzecz jasna również pod ostatnim unboxingiem, gdzie na te tematy pierdaczyłem i tłumaczyłem wam, że no chętnie bym to od kogoś kupił. Pojawiła się masa komentarzy w stylu eee, co za owsik, no przecie weź se chłopie Kuba, nie łaszcz się na jakąś właśnie jałmużnę, żebrzesz, to jest po prostu jakieś takie niegodne, jak można tak robić, Grzechu, zachowuj się jak mężczyzna. Nie o to mi chodzi, żeby łaknąć właśnie jałmużny, to nie jest jałmużna, ja jestem gotów to kupić, tylko problem polega na tym, bo też tam niektórzy pisali, żebym wszedł do sklepu i se kupił. No gdyby tak można było, z chęcią bym to zrobił, ale nie ma takiej możliwości. Fizycznie tego dodatku już nigdzie nie ma, w żadnym sklepie. To po prostu zostało wysprzedane w stu procentach i no teraz to jest taki biały kruk. Więc jeżeli jakikolwiek z moich widzów ma ostatni bastion, grę karcianą, D L C do World of Tanks Rush, wiedzcie, jeszcze raz to zaznaczam, że z ogromną chęcią to nabędę. E, to jest ta kwestia. Inną kwestią natomiast jest to, czyli zwycięstwo w ostatnim konkursie na patrona. No oczywiście było to połączone z moim potężnym postem dotyczącym klocków Lego. Wątek, który tam poruszyłem, był całkiem intrygujący, wzbudził niemałe poruszenie wśród ludzi, ciekawe dysputy w komentarzach, więc niewykluczone, że nawet nagram na ten temat właśnie klocków Lego i ten wątek, który poruszyłem w owym poście, osobny materiał filmowy na kanał. Zobaczymy. <coughs> O, wybaczcie. <coughs> Nie mam herbatki na podorędziu. Mogłem zginąć, a mógł zabić, prawda? A jednak nie. Tak czy inaczej, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, czyli właśnie do konkursu na patrona. Tak jak już nadmieniałem, co miesiąc wśród moich patronów, czyli osób wspierających kanał zarówno poprzez bezpośrednie wpłaty na konto bankowe, jak i poprzez stronę Patronite. Każda taka osoba bierze udział w losowaniu. Co miesiąc jest losowanie na inny tytuł growy, no i potem któryś patron wygrywa jakąś fajną grę. No miesiąc temu również to było. Mówiłem wam, że rozlosuję wśród widzów tytuł, jakim jest Obcy Izolacja, Alien Isolation. No i tak się właśnie stało. Zwyciężył niejaki Norbert. Nie mogę zdradzić, jakie tutaj było do tego imienia przypięte nazwisko z uwagi na ochronę danych osobowych, ale jest to na tyle nietypowe imię, że Myślę, iż osoba, której tyczy się ów post, doskonale zdawała sobie sprawę z tego, że chodzi akurat o nią. W jaki sposób, bo też niektórzy widzowie mnie pytali, w jaki sposób ja potem daję tym podobne kody, jeżeli ktoś wygra. Już odpowiadam na tak zadane pytanie, ja po prostu staram się wysyłać do takiego patrona bezpośrednio na jego konto Patronite wiadomość o wygranej. Tak też się stało z Norbertem. Zobaczcie, wysłałem mu tym podobną... A nie mogę tego przesunąć? Door, nie mogę. No to trudno. Wysłałem mu tym podobną wiadomość. Zwycięstwo konkursu na grę! Witam, dorodny prosiaczniku! Partia Pracy Prosiaczej na czele z samym imperatorem jest z ciebie dumna. Robisz trzysta procent normy, jak przystało na obywatela przodownika. Udzielasz się na partyjnych wiecach, sukcesywnie potępiasz zachodnich imperialistów. Dono <clears throat> informujesz o podżegaczach i sabotażystach, jacy trawią zdrowe lico narodu. Słowem, prosiacznik z ciebie nas chwał. Dlatego też, towarzyszu, partia postanowiła nagrodzić twoje starania skromnym bonem na grę. A już tak na poważnie, informowałem, iż będą konkursy na tytuły growe. Słowa dotrzymuję, los chciał, że w tym miesiącu wygrana wpadła do ciebie, a jest nią Steamowy kod na grę Alien Isolation, który podaję tutaj. No i rzecz jasna miejsce wpisania samego kodu i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli w przyszłości to akurat wy będziecie zwycięzcami, to doszukujcie się tym podobnej wiadomości na waszym koncie na Patronite. Tak właśnie obwieszczam, kto zwyciężył. Co będzie z kolei do wygrania w tym miesiącu, co po niektórzy mogą zapytać, już udzielam informacji. W tym miesiącu będzie do wygrania bardzo fajny tytuł. No może nie kosztuje on jakiejś potwornej fortuny, w przyszłości będą to droższe gry, no ale myślę, że jest to tytuł jak najbardziej wart uwagi. Ja w każdym razie jestem nim bardzo mocno zaintrygowany i prędzej czy później pojawi się on na kanale. Miesiąc temu zapowiedziałem, że będzie chodziło o jakąś grę posadowioną w klimatach postapokaliptycznych i tak też właśnie jest. W tym miesiącu będę wśród moich patronów rozlosowywał kodzik na Rage'a jeden. Rage być może znacie, być może nie, strzelanka posadowiona właśnie w realiach typowo postapokaliptycznych, świata po zagładzie, tym razem co ciekawe nie atomowej, ale bardziej po zagładzie stanowionej przez potężną asteroidę, która uderzyła w ziemię i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe klimaty, ciekawa fabuła, bardzo intrygujący świat, no i myślę, że jest to na tyle fajny tytuł, że prędzej czy później właśnie pojawi się on na samym kanale. Co ciekawe, Rage dwa, który jest zdecydowanie nowszą odsłoną sagi, już w ogóle mnie nie zaintrygował, ale jedynka myślę, że ma w sobie bardzo intrygujący potencjał. Dobrze, to jest ta kwestia, więc jeżeli chcecie wygrać Rage'a, no to wiecie, co robić. Wiecie, jak można wziąć udział w owym konkursie. Kończąc jeszcze ten materiał, chciałbym się odnieść do tego, na co składki będą realizowane w tym miesiącu. Rzecz jasna, no pominę, przemilczę po prostu ten standardowy schemat, czyli Z U S, podatki, opłaty dla pośredników, Tpaya, PayPala, Patronite'a i tak dalej. To jest nieważne. Ważne jest to, co się pojawia dalej. Z tego, co widzicie, już zniknęły te wszystkie składki na gry komputerowe. Teraz zbieram na coś zgoła odmiennego. Nakłonił mnie do tego jeden komentarz, bo tak naprawdę miałem w planach na początek zbudować sobie potężną bazę tytułów, które chcę ograć w wersjach pudełkowych, żeby nikt mi ich nie wykupił, żeby potem nie było tak, że zabrakło i muszę sobie kupować jakieś kody na Steamie. Bardzo tego nie lubię. Ja wolę mieć jednak ten fizyczny, takie świadectwo zakupu prawdziwego przedmiotu, jakim rzecz jasna jest samo opakowanie, czasami jakieś poradniki i tak dalej, i tak dalej. Tak czy inaczej, jeden z widzów napisał mi komentarz, który, powiem szczerze, bez bicia dał mi do myślenia. Komentarz ten brzmiał mniej więcej, parafrazując owe słowa: Grzechu, ale po co ty te wszystkie składki organizujesz? Przecież to jest bez sensu. Na dobrą sprawę zbierasz hajs na gry, których i tak teraz nie nagrasz, bo już masz ich fizycznie za dużo, więc teraz kupisz coś, co nagrasz powiedzmy za pół roku. No szkoda pieniędzy, szkoda pieniędzy ludzi. Lepiej by było, gdybyś zbierał na coś, co będziesz w stanie zakupić już teraz i co już dzisiaj poprawi jakość kanału, na przykład taką kamerkę. I pomyślałem sobie troszeczkę nad tym komentarzem, rozmyślałem, zamyślałem i zmyślałem i doszedłem do wniosku, że jego autor po prostu ma rację, że kamerka autentycznie już dzisiaj poprawiłaby jakość kanału, choćby tych unboxingów, które wrzucam raz na jakiś czas, klipów specjalnych oraz plenerowych, których być może jakoś potwornie dużo się nie pojawia, ale jednak się pojawiają, prawda? Lepsza jakość takich materiałów poprawiłaby jakość całego kanału, dlatego też postanowiłem zrezygnować ze składek na inne tytuły growe na jakiś czas, a skupić się głównie właśnie na samej kamerce, której zakup już obwieszczałem od dawna, dlatego że to nie jest nowy pomysł. Niemniej jednak obecnie skupiam się właśnie na jego realizacji. Mówiłem wam i tutaj także opisuję, na czym mi głównie w owej kamerce zależy. Założyłem sobie kwotę na dwa tysiące dwieście złotych. Czy kamerka będzie droższa, czy tańsza? Nie wiem, jeszcze się w tym nie orientowałem, no ale zobaczymy, co też się uda ciekawego zakupić. Zależy mi na tym, żebym miał zobrazowany kadr, czyli ekranik, żebym widział, co nagrywam, żeby była jakakolwiek stabilizacja obrazu, całkiem niezła jakość nagrywania, zarówno z perspektywy audio, jak i wideo. Wiecie, że jak jest jakiś wietrzny dzień i ten wiatr dmucha i chucha, to słychać mnie przy okazji, a nie tylko sam wiatr.
W momencie, kiedy idę, no to żeby ten ekran nie trząsł się jak psu jajca podczas solidnego biegu, ale jednak, żeby coś tam się dało wypatrzeć, prawda? Inną kwestią jest to, że zależy mi w tym sprzęcie na tym, żeby były wymienne akumulatorki, że nawet jak mi się jeden rozładuje, to zawsze mogę wpiąć drugi i dalej nagrywać, niezależnie od tego, gdzie bym nie był, na przykład na drugim końcu kuli ziemskiej. No i kolejna sprawa to jest to, żeby miała wejście na kartę pamięci. Na tym mi zależy, na to teraz będę zbierał, czyli właśnie na kamerkę, żeby poprawić jakość nagrywanych materiałów. Kolejna składka to są rzecz jasna te słynne, sławetne lub też niesławne, jak kto woli, wyprawy, których obecnie no nie realizuję, dlatego że troszeczkę mi kapitału na to brak, ale plany mam, plany we mnie nie umarły. Kiedyś, kto wie, być może coś ciekawego jeszcze <laughs> z tego typu perspektywy się pojawi, a posiadanie kamerki zdecydowanie poprawiłoby jakość samych wypraw, no bo wiecie, że obecnie one są stanowione nie tylko i wyłącznie ze zdjęć, co również sprawia, że rzadko się pojawiają materiały z wypraw, bo żeby sklecić z samych fotografii taki jeden odcinek, no to muszę dosłownie cały dzień przesiedzieć przy kompie. Dlatego też wyprawa moskiewska tak opieszale się pojawia na kanale, co nie zmienia faktu, że cały czas pracuję nad kolejnymi jej odcinkami, no i prędzej czy później następny odcinek owej wyprawy pojawi się również na tymże kanale. Czyli konkludując, podsumowując, po pierwsze pojawił się do ściągnięcia nowy plakat propagandowy. Po drugie, jeżeli ktoś ma World of Tanks Rush, ostatni bastion, a chce zbyć, no to niech się do mnie zgłosi, niech napisze mi prywatną wiadomość na fanpage'u na Facebooku. Kolejną kwestią jest to, że z byłych, zaszłych składek udało się zrealizować wszystko, co planowałem, czyli nabyć te właśnie tytuły. Inną kwestią jest to, że obecnie zbieram hajs na kamerkę. No i ostatnim zagadnieniem jest sama ta sprawa, że w zeszłym miesiącu konkurs zwyciężył Robert. Jeżeli ro... Przepraszam, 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 pomyliłem się, my mistake, my bad, moje łóżko. Rzecz jasna Norbert. Jeżeli Norbercie o tym nie wiedziałeś, to zajrzyj na swoje konto na Patronite, no bo wysłałem ci tam właśnie taką wiadomość, a w tym miesiącu będzie do wygrania Rage, czyli myślę całkiem fajna gra. Na razie z mojej strony to tyle. Piszcie, co o tym wszystkim myślicie. Piszcie, czy na przykład chcielibyście takiego Rage'a na kanale zobaczyć. Jeżeli ktoś z Was na przykład ogrywał, jeżeli ktoś przeszedł, może również zamieścić swoją opinię, czy uważa, że tytuł był ciekawy, czy też nie. No i co, widzimy się na kolejnym tym podobnym materiale, prawdopodobnie za miesiąc, bo sprawozdania ze składek na Patronite tak zwykłem tworzyć. No i za ten miesiąc dowiecie się, jaką grę będę rozlosowywał w przyszłości. Na razie ode mnie to tyle, no i cześć i czołem. Żegnam. Rzecz jasna tylko na chwilę, bo jutro powitam się z wami znowu nowym materiałem. Hej ludziska.